Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu szesnastej kolejki forBET czwartej ligi, w którym Granica Kętrzyn pokonała Polonię Iłowo pięć do dwóch. Witamy obydwu trenerów. Prosimy o krótkie podsumowanie spotkania. Najpierw trenera drużyny gości pana Huberta Lemanka, następnie trenera Granicy Kętrzyn pana Adama Fedoruka.
Dzień dobry. No ciężko coś powiedzieć o takim meczu, gdzie przegrywamy go w końcówce w ostatnich pięciu minutach. No naprawdę, brak jakichkolwiek słów. No, na, na pewno kolejny mecz, gdzie jest bardzo słabe sędziowanie, gdzie spodziewaliśmy się czegoś innego. Przyjeżdżamy, no sędziowie uważam wy, wypaczają po raz kolejny w naszej sytuacji wynik meczu. Może nie, nie do końca bramkami, bo tu nie mieli nic, Granica strzeliła nam bramki po naszych błędach. Oczywiście, ale w, pierwszej, w pierwszym momencie jest czerwona kartka przy pierwszej bramce rzutu wolnego. Później dosta- powinniśmy szczerze dostać my drugą żółtą kartkę dla naszego zawodnika, drugą powinien dostać kolejny zawodnik z Kętrzyna. I to jest zupełnie co innego. Przy naszych y, żółtych kartkach y, wymuszają, że te żółte kartki dla naszych zawodników wymuszają zmiany, które w tym meczu u nas były bardzo słabe i to zaważyło na tym, że straciliśmy bramki. No końcówka była bardzo słaba w naszym wykonaniu. Poszliśmy strzelać bramki kolejne, a straciliśmy cztery.
Dziękuję bardzo.
Także gratulacje dla drużyny przeciwnej.
Dziękuję bardzo. Trener Adam Fedoruk.
No więc pierwsza połowa była bardzo trudna, e, ponieważ e, znaliśmy jakby klasę przeciwnika, który, z którym spotkaliśmy się w pierwszej kolejce. My wtedy, wtedy grali jeszcze zupełnie, nie grali takiej piłki czwartoligowej, takiej, takiej, takiej agresywnej, takiej, takiej dobrze e, poukładanej. Natomiast już teraz widzieliśmy, obserwowaliśmy kilka, kilka meczów, wiedzieliśmy oczywiście, że nie będzie grał e, kluczowy zawodnik tego zespołu, natomiast spodziewaliśmy się bardzo agresywnej gry i taka ona była. Ta pierwsza połowa to w zasadzie można powiedzieć dominacja Polonii Iłowo, bardzo agresywna, taka, taka gdzieś na pograniczu faulu. Dlatego sędziowie mali, mieli bardzo trudne tutaj jakby sytuacje, ponieważ wiele było takich stykowych pozycji. Ja też mógłbym powiedzieć, że, że niejednokrotnie mnie się wydawało zza linii, że ataki były bardzo brutalne nawet w niektórych sytuacjach, na chociażby zawodnik z numerem dwa, gdzie gdzie bardzo brutalnie wchodzi w Łukasza Spachę i to powinien być, i to powinna być druga żółta kartka, ale sędzia podyktował to, to inaczej i podjął inną decyzję. Natomiast, natomiast ta pierwsza połowa naprawdę, obawialiśmy się tej pierwszej połowy i wiedzieliśmy, że gramy z bardzo trudnym przeciwnikiem. Przegrywaliśmy tą pierwszą połowę, ale, ale, ale tutaj na, tak naprawdę W szatni mieliśmy jakiś taki spokój. Wiedzieliśmy o tym, że stać nas na dużo więcej, że potrafimy i czekamy tylko na, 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 na błędy przeciwnika, chociaż w tych pierwszej połowie było bardzo mało tych błędów, dlatego nie mogliśmy wejść w tą płynność gry. Ale w drugiej połowie, kiedy, kiedy gra zaczęła się bardzo nerwowo, no, trzeba przyznać, że bramki po pięknych strzałach, bo, bo pierwsza bramka z rzutu wolnego po pięknym strzale przeciwników, druga bramka no, jeszcze piękniejsza z pierwszej piłki z okolic dwudziestego metra w same, w same okno bramki. Dlatego to nas trochę wybijało z rytmu, ale, ale ta gra agresywna była, była naprawdę, yy, byłem pod wrażeniem gry Polonii Iłowo. Natomiast, natomiast druga połowa już była taka troszeczkę inna. Już wiedzieliśmy, my, znali, my znamy siebie, znamy, znamy boisko, znamy tutaj jak, jak trzeba grać i wywierać presję na przeciwniku. I, i spodziewaliśmy się, ale dopiero właśnie, szkoda, że dopiero w ostatnich minutach meczu nabieraliśmy tej płynności i wykorzystaliśmy chyba takie, taką frustrację przeciwnika, że, że jesteśmy, jesteśmy trochę lepsi, jesteśmy trochę szybsi, jesteśmy bardziej być może w niektórych sytuacjach decydujących lepiej zorganizowani. Dużo dośrodkowań tutaj z prawej strony, z lewej strony, także no dużo się działo. Nie umieliśmy tego wykorzystać, ale przychodzą, przychodzi od dziewięćdziesiąta, dziewięćdziesiąta pierwsza, druga i I, i myślę, że myślę, że bramki na pewno prawidłowe, bo, bo, bo no, o, teraz mogę ocenić, że, że podania były do wchodzących zawodników przed linią obrony, więc, więc mi się wydaje, że, że bardzo trudny mecz i cieszę się, że e, ten mecz wygraliśmy. Chciałbym jeszcze podziękować, e, oczywiście, bo to był ostatni mecz, chciałbym podziękować swoim piłkarzom za zaangażowanie przez tą całą rundę. Wykonaliśmy fajną pracę, e, ciężko pracowaliśmy, nawet ten ostatni tydzień przed, przed tym meczem też ciężko pracowaliśmy i za to im bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję zarządowi za to, że że pomagał właśnie w tej pracy, że, że stworzono naprawdę wspaniałe warunki, zresztą piękny obiekt, płyta główna, płyta treningowa, to wszystko skupialiśmy się tylko na pracy i ta praca dała niesamowity efekt, także jeszcze raz dziękuję wszystkim ludziom, którzy byli zaangażowani w ten sukces, bo uważam, że dwadzieścia dziewięć punktów to dla nas jest odpowiednia ilość punktów, jesteśmy zadowoleni i, i spokojnie patrzymy w przyszłość.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w następnej rundzie. Do usłyszenia.